Co ciekawego można robić w Rzymie?
Jest kilka takich rzeczy, a oto pierwsza z nich.
Idziemy właśnie na Forum Romanum i na Palatyn, bo mamy taki łączony bilet kupiony właśnie na Koloseum, Forum Romanum i Palatyn. I z racji z tego, że opowiemy to już później, mieliśmy pewne przygody i trochę mamy obsuwę z naszym planem. Także zaczynamy po prostu dzisiejsze zwiedzanie od takiego luźnego spaceru, coś tam zjedliśmy. No i teraz wybieramy się na Forum Romanum, Palatyn, a potem w sumie już zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą.
Forum Romanum jest to taki klasyk Rzymu, e, punkt obowiązkowy podczas zwiedzania właśnie tego miasta.
Dzisiaj widzimy tu tylko ruiny, ale kiedyś to była wielka scena polityczna, życie codzienne. Odbywały się tutaj różne uroczystości.
Oprócz właśnie tych ceremonii, tak samo było tutaj dużo spiskowań i intryg.
Także dzisiaj, spacerując między kolumnami i ruinami, możemy poczuć ten klimat sprzed dwóch tysięcy lat, co uczynimy teraz.